Siemano wszystkim! Dzisiaj połapiemy trochę cheaterów na Pixel Parku na trybie R F S M P. Na samym początku, by złapać cheatera, trzeba przygotować solidną pułapkę. A z racji, że w robieniu pułapek mam już doświadczenie, to przygotowałem coś naprawdę bardzo prostego, ale mi się wydaje, że będzie to działało. Otóż zaraz tutaj pod ziemią jest postawiona taka skrzyneczka ukryta e, z takim oto diamencikiem, więc myślę, że to zadziała tutaj na jakiegoś X-rayowca, który będzie chciał się szybko wzbogacić i znaleźć jakiś skarb. I już słuchajcie, po kilku minutach zobaczcie, że jakiś ziomeczek zaczął się zbliżać do naszej pułapki i jest coraz bliżej. Zobaczcie, ta osoba tutaj już jest tak bardzo blisko. Zbliża się do naszego trapa i zobaczymy, czy zareaguje. No i pierwsze co, patrzcie w ogóle, jaki on jest naspidowany. Jaki ten gościu jest szybki, on nawet, patrzcie, czy on próbuje łapką zniszczyć kamień? Serio, on jest taki, taki głupiutki, ale nie no, zobaczcie, zupełnie przypadkowo trafił na skrzynkę. Panie kolego, to jest za późno na szukanie skarbów, bo właśnie wygrywasz. Ej, co jest grane? Gościu zniknął. Co jest? Nie no, to była przesada, serio. Jak sami widzieliście, tamten gościu miał cheaty, ale wy możecie wbić na serwer i grać uczciwie. Za to zawsze dajemy nagrody, także zapraszam was na pixelpark kropka p l.